Moi drodzy, witam Was serdecznie. Piąta niedziela Wielkiego Postu, Ewangelia Jana, rozdział 12, wersety od 20 do 33. Widzimy dzisiaj Jezusa, który stoi w obliczu śmierci, który ma świadomość przejścia z tego świata do życia wiecznego i który pokazuje nam ludzkie uczucia. Pokazuje, że się boi, że jeżeli można, to i prosi Ojca, to żeby coś zrobić i żeby go to nie spotkało. A z drugiej strony też, z tej strony duchowej, ma świadomość właśnie opieki Ojca i że to, co się wydarzy, będzie tak naprawdę tylko wsławieniem imienia Ojca, że przez Jego zmartwychwstanie Ojciec dozna większej chwały. I mówi to, rozmawia z Ojcem po to, żeby ci ludzie, którzy są wokół Niego, to usłyszeli, czyli żeby mieli świadomość, że ku temu nasze życie też zmierza. Nie ma w nim rezygnacji, nie ma poddania się, nie ma takiej postawy, że jest mi już wszystko jedno. Jest cały czas nadzieja. Nadzieja, której towarzyszy też taki ludzki lęk po prostu. I myślę sobie, że jest to coś bardzo normalnego również w naszym życiu, że mamy prawo bać się tej ostatniej godziny naszej tutaj na ziemi, jak to będzie wyglądać. Natomiast to, że będę się tego bać, to nie znaczy, że mnie to nie spotka. Więc jakby odpychanie od siebie tej myśli, uciekanie przed nią nie spowoduje, że się to nie stanie. To będzie. A ja mogę się do tego przygotować. Mogę zrobić tyle, ile jestem w stanie tutaj zrobić na ziemi. I Jezus nam mówi, co mogę zrobić właśnie, żeby ten lęk nie zdominował mojego doświadczenia bycia blisko Ojca, doświadczenia właśnie tego, że dzięki Jego łasce, dzięki Bożej opiece i opatrzności i tego, że Bóg nieustannie przecież jest przy mnie, Że to dzięki Niemu ja zmartwychwstanę. Obudzę się do życia wiecznego. I tą różnicę robi ten fragment, w którym Jezus mówi o tym, że ziarno wpadłszy w ziemię, jeżeli nie obumrze, to pozostanie samo. Jeżeli obumrze, to wyda owoc obfity. Nasze umieranie, oczywiście takie fizyczne nasze starzenie się i to, że tracimy siły i różnego rodzaju zdolności, to będzie się działo. Natomiast w tym fragmencie o ziarnie Jezus mówi nam, że na tym polega właśnie sens życia tutaj na ziemi. Wpadliśmy w tę ziemię, znaleźliśmy się na niej i teraz sensem mojego życia jest obumieranie, czyli tak naprawdę owocowanie, bycie dla innych. Mam odkryć talenty i dary, które Bóg mi dał. Mam się nimi cieszyć. Ale ciesząc się tym, mam się też tym dzielić. Mam tym służyć innym ludziom. I wtedy w taki, można powiedzieć, naturalny sposób, tak jak to ziarno właśnie, które jest w ziemi, obumiera, tak samo my w naturalny sposób będziemy z jednej strony doświadczali właśnie obecności Boga przy nas, a z drugiej nasze serce będzie pozbywało się lęku o siebie, o to, że kiedyś przyjdzie ten moment przejścia z tego świata do życia wiecznego, do wieczności. I to wszystko, co może teraz ściskam kurczowo w rękach, co próbuję trzymać właśnie przez to obumieranie, przez to, że ja się tym dzielę, powoduje, że moje ręce na końcu są puste, ale po to, by mogły się chwycić Ojca i by mógł mnie On przeprowadzić do życia wiecznego, z tego świata. Róbmy tyle, ile możemy, bo Pan Bóg nie wymaga od nas więcej, niż jesteśmy w stanie dać. Więc dzielmy się tym, co mamy tu i teraz, takimi, jakimi jesteśmy w danej chwili, I bądźmy w tym systematyczni, bo życie duchowe przecież i jakikolwiek rozwój w życiu duchowym właśnie polega na systematyczności, na tym, że ja robię coś konsekwentnie. Każdego dnia po trochu, ale dzieje się to każdego dnia. I w taki też sposób Pan Bóg będzie nas doprowadzać, czy doprowadza nas właśnie do tej ostatniej naszej godziny, która ma być chwałą Jego tutaj i mojego życia, i chwałą, która objawiła się właśnie przez Jego chwała, która objawiła się przez moje życie. Tak jak Jezus właśnie pokazuje swoim życiem do końca nadzieję i cieszy się bliskością Ojca, choć no nie jest wolny, tak jak wspomniałem już, od lęku o siebie, bo jest to moment, którego nie da się powtórzyć, nie da się na ten moment przygotować. Niech wymiar duchowy, niech ta bliskość z Ojcem będzie większa niż każdy nasz lęk. Niech doświadczenie Jego miłości właśnie zabiera lęk z naszego serca przez poczucie, że przeżyliśmy życie najlepiej, czyli tak, jak mogliśmy je przeżyć. Dobrego czasu modlitwy, powodzenia.